Witajcie, Monk. No dziś robimy test antypary firmy polskiej. E, nazwę widzicie, Rain X. No zobaczymy, co z tego da. Najpierw wymyjemy lusterko. Jesteśmy w łazience. Mamy tutaj więcej trochę czadu. Umyjemy lusterko i przetrzemy tak jak producent zaleca środkiem antyparą. Tak jakbyśmy szybę w samochodzie wycierali. Zobaczymy, co to z tego da. Preparat tak się wylewa. Czy będzie O! To prawie woda. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Czekamy do wyschnięcia, aż preparat wyschnie. Także chwila przerwy. No dobra, minęło parę minut. Wycieramy do sucha, tak jak instrukcja tutaj nakazuje. I zobaczymy, co za efekt będzie. Puścimy prysznic i niech tu się paruje, ile się da. No słuchajcie, dałem trochę odpocząć produktowi na, już wytartemu na, na lusterku, ale powiem wam szczerze, że zostawia takie smugi. Naprawdę, i te smugi ciężko dotrzeć, w ogóle nie idzie tego wytrzeć. Jak takie smugi mają być na przedniej szybie pod słońce, to ja to powiem wam szczerze, ciężko i to cienko. No jako tako to wygląda. Dobra. Dobra. Taki mamy produkt. Aha, słuchajcie, przetarłem też lusterko tutaj pod, pod prysznicem. A niech dostaje trochę tam czadu. Dobra, nie ma co gadać. Ustawiamy na gorące. No i jedziemy z koksem. Dobra, to czekamy na efekt. Niech się tu wszystko zaparuje. Zamknę łazienkę i odczekujemy. No dobra. Dobra, jesteśmy już po e, zaparowaniu. Poczekajcie, wezmę, wezmę tylko to tutaj. O! Zdrowo tutaj daliśmy czadu. Bardzo zdrowo. No i my nic nie widzimy, i nas nikt nie widzi. No i powiem szczerze, no albo za duży test, za mocno, albo, albo lipa, nie? Bo czekaj, może kamerę trochę przetrę. O.
Bo to jest wszystko tak samo jak było. Wszystko jest zaparowane. Widać tylko różnicę, że coś tam może było robione z tą szybą. Popatrzcie, tu są te e, pierwsze dwa lustra były niesmarowane. Dwa następne były smarowane. Okno było smarowane. No i nasz, nasza, nasze lusterko. Nasze lusterko, kochani, wygląda tak. Czyli to właściwie, nie wiem, czy będzie widać. O! Tak działa antypara. No, jak tak ma działać antypara i ułatwiać widoczność. Tu mamy szybę. Nawet o, tutaj będzie lepiej widać. Okej. A tu mamy lusterka. To jest, to jest lusterko posmarowane. To też. To nie jest posmarowane. To jest to samo. To samo. Praktycznie jest to samo. No, nasze lusterko, nasza szyba. Trochę widać takiej różnicy, delikatnie, może trochę mocno daliśmy tej pary, tego wszystkiego, no ale po to to jest, no po to to miało, to miało tak właśnie działać, no. No skropliła się ta woda gdzie się dało, no niestety nie odbija tej wody, nie, nie wypychało jej, no, no jest, wszędzie jest, wszędzie jest, zobaczcie, wody pełno, wszędzie jest para. Jeszcze raz lusterka i tu lusterko. Według mnie lipa. Pozdrawiam.